Jest mi ogromnie miło gościć Państwa na kanale Ex Libris. Nazywam się Magdalena Staniszewska i opowiadam tu o książkach, pisarzach, czasem dzielę się też wrażeniami z podróży. Szczególne miejsce na kanale Ex Libris mają bałkańskie lektury. Ich rekomendacje znajdują się w oddzielnej playliście. W niniejszym nagraniu jedna z takich książek. Dawid Grosman. Gdyby Nina wiedziała. Trafiłam na powieść przejmującą, trudną, ale jakże piękną w swej wymowie. Traktującą o traumie, o trudnych relacjach rodzinnych, biorących się z owej traumy, ale także o miłości dwojga ludzi, uczuciu obezwładniającym, przeszywającym, ponad wszystko, ponad życie. Do tego owa historia rozgrywa się w realiach byłej Jugosławii, ukazuje mroczny fragment historii komunistycznego kraju, czasów prześladowań przeciwników marszałka Tito. Powieść Gdyby Nina wiedziała wyszła spod pióra Dawida Grosmana, jednego z najważniejszych współczesnych powieściopisarzy i jednocześnie twórców izraelskiej prozy. To jest powieść o skrzywdzonych, straumatyzowanych kobietach, które znajdują w sobie siłę, by zawalczyć o wzajemne pojednanie. O tym, jak długa to jest droga, dowiadujemy się, poznając ich losy. Zresztą motyw drogi jest w tej historii niezwykle istotny, bo wszystkie trzy, babka, matka i wnuczka, wyruszają z Izraela do Chorwacji, by tam w naznaczonym bólem i cierpieniem miejscu przejść proces oczyszczenia win i ran. Główna bohaterka tej historii, wokół której losów osnuta jest fabuła, to Vera, wychowana w małym chorwackim miasteczku Čakovec w pierwszych dekadach dwudziestego wieku Żydówka o węgiersko-jugosłowiańskich korzeniach. Vera to kobieta, która kochała za mocno. Swego ukochanego poznała na balu maturalnym. Wtedy jeszcze życie i miłość stały przed nią otworem. Problem w tym, że wybranek, Milosz, był Serbem, co dla niewtajemniczonych w historię Bałkanów oznaczało poważne problemy. Jednak Vera, jak pięknie zostało to ujęte na kartach tej powieści, kochała go bardziej niż wszystko na świecie. Kochała go bardziej od własnego życia. Milosz był wrażliwym, pełnym ideałów chłopakiem. Wiatr historii rzucił go w wir wojen, które rozegrały się w pierwszych dekadach dwudziestego wieku. Doświadczył rzeczy strasznych, a to doświadczenie pozbawiło go nadziei i wiary w ludzi. Był jednocześnie i komunistą, i idealistą, ale przede wszystkim romantykiem. Bardzo wcześnie stracił też wiarę w ludzką dobroć. Mawiał, żeby zrobić choćby odrobinę dobrego na świecie, trzeba się bardzo postarać, ale w przypadku zła wystarczy je tylko kontynuować, dołączyć do niego.
Ze związku Wery i Milosza urodziła się Nina, kolejna tragiczna postać tej historii. Komunistyczny reżim Jugosławii, który nastał po drugiej wojnie światowej, zabrał jej dzieciństwo i w wyniku tragicznych rozliczeń z historią także rodziców. Córka Niny, a wnuczka Wery to Gili, za sprawą której poznajemy tę historię o rodzinie, w której matki nie potrafią być matkami, a córki nienawidzą matek. To powieść pełna symboliki. Główne bohaterki reprezentujące trzy pokolenia kobiet w tej rodzinie udają się w podróż. Każdej z nich przyświeca inny cel, zaś droga, którą pokonują bohaterki z izraelskiego kibucu do Chorwacji, a w zasadzie na jedną z chorwackich wysp, to droga długa i trudna, utkana jest z tragicznych wspomnień najstarszej z nich, czyli Wery. Ów kronikarski zapis podróży, dodatkowo utrwalony na taśmie filmowej przez wnuczkę, to swego rodzaju katarzis traum niekochania i ran prześladujących tę rodzinę od pokoleń. Celem podróży kobiet jest chorwacka wyspa. To Goli Otok, miejsce tragicznych wydarzeń, miejsce symbol reżimu komunistycznego po drugiej wojnie. Wyspa nazywana jugosłowiańskim Alcatraz. Jest kluczowa dla zrozumienia tej historii. Aby nie zdradzać fabuły, nakreślę jedynie fakty historyczne odnośnie wyspy Goli, nazywanej Nagą Wyspą, na którą w końcu trafiają bohaterki powieści Grosmana. Kilka lat temu również dotarłam na tę wyspę jako turystka zafascynowana bałkańską historią. To jedno z tych miejsc, które zapada w pamięci na całe życie. Prawdziwa lekcja straszliwej historii. Wyspa Goli to jedna spośród ponad tysiąca dwustu chorwackich wysp, ulokowana w Zatoce Kwarneńskiej pomiędzy wyspami Rab i Sveti Grgur, niedaleko Rijeki. Jest niezamieszkana. Jej powierzchnia to niespełna pięć kilometrów kwadratowych skalistej powierzchni. Nie bez powodu nazywana jest Nagą Wyspą z racji wiejącej tam jesienią i zimą bory, zimnego północnego wiatru oraz palącego latem słońca. Przez to wyspa ta pozbawiona jest roślinności. Wyspa do dwudziestego wieku była niezamieszkana, ale w trakcie pierwszej wojny światowej umieszczono na niej obóz jeniecki, do którego zsyłano rosyjskich jeńców z frontu wschodniego. Po drugiej wojnie światowej reżim Tity zdecydował o stworzeniu od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku obozu dla przeciwników politycznych. Wyspa stała się symbolem zastraszenia, poniżenia i fizycznej przemocy tysięcy Jugosłowian. Wśród osadzonych było wielu niegdysiejszych bohaterów narodowych i przedwojennych komunistów. Ostatni więzień polityczny opuścił wyspę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Później umieszczono tu kryminalistów. Ostatecznie Goli Otok przestała pełnić funkcję więzienia pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Od tego czasu jest atrakcją turystyczną.
Do wyspy dopływają statki wycieczkowe, a turyści schodząc z ich pokładu zderzają się z brutalnością tego miejsca, pomimo otaczających ją pięknych widoków. Wapienna, pozbawiona roślinności wyspa robi przytłaczające wrażenie, gdy zna się jej przeszłość. Kobiety i mężczyźni skazywani byli tu na ciężkie prace w kamieniołomie lub znajdujących się tu fabrykach. Zwykle nie wiedzieli, na jak długo zostali osadzeni. Nie wiedzieli, czy i kiedy skończy się ich udręka. W obozie reedukacyjnym stosowano jeszcze mnóstwo innych metod represji, które miały złamać przeciwników Tity i jego rządów. W książce Grosmana szczegółowo są one opisane. Pada tu też zdanie o tym, że jugosłowiańskie Żydówki, które przeżyły obóz w Auschwitz, a które później znalazły się na wyspie Goli, uznają to miejsce za o wiele gorsze, gdyż w Auschwitz jasne było, kto jest wrogiem, kogo się wystrzegać. Na Golim chodziło o to, by każda kobieta była wrogiem każdej, żeby nie można było nikomu ufać. O tamtych czasach przypominają zachowane na wyspie ruiny budynków. O owym aparacie represji pisze też w swojej powieści Dawid Grosman. Gdyby kogoś z Państwa jeszcze dogłębniej zainteresowała historia wyspy Goli, jugosłowiańskiego Alcatraz, to polecam książkę słoweńskiego historyka Božidara Jezernika Naga Wyspa Gułag Tity. Jej recenzja również znajduje się na playliście Bałkańskie Lektury. Wracając do książki Grosmana, to jest ona pełna reminiscencji, powrotów do wydarzeń sprzed lat. To klucz do zrozumienia motywów postępowania jej bohaterek, ich tragicznych wyborów, przegranych żyć. Czytając tę książkę, zwróćcie też uwagę na symbolikę słońca. Smutna to historia, znów pozwalająca wniknąć w głąb własnych traum czy też przeżyć. Aby w tak świetny literacko sposób to wszystko opisać, trzeba nie lada umiejętności, które Dawid Grosman posiadł i udowadnia kolejną znakomitą książką. Polecam. Aby być na bieżąco z polecanymi przeze mnie publikacjami, zachęcam do zasubskrybowania kanału Ex Libris. Mogą mnie również Państwo śledzić na Facebooku i Instagramie.